Koniec sezonu przyszedł i wreszcie odpoczniemy od tych skoków narciarskich. Życie będzie spokojniejsze oczywiście do czasu. Czasu letniego cyklu Grand Prix. Planica ma swoje piękne i mroczne strony. W ten weekend na szczęście poznamy te pierwsze. Cześć Państwu, Rudek z tej strony, a dziś powiemy sobie, że te całe loty narciarskie potrafią jednak być czymś cudownym, mimo tego, że steruje nimi Pertile z Sedlakiem.
Up in the air, I want you to jump. Jump.
Z racji tego, że mamy koniec sezonu, chciałem Wam serdecznie podziękować za odbiór materiałów. Wiem, że ostatnio to HS-y to był główny content na kanale, jednak szczerze mówiąc to w czasach Prime kanału nastawiałem się na pułap gdzieś tak maksymalnie z 2 koła wyświetleń na odcinek, co oznaczało, że jest dobrze i że odcinek się przyjął. W tym sezonie tylko 2 odcinki nie osiągnęły tego celu, co jest czymś wspaniałym i dziękuję Wam jeszcze raz.
I want you to jump like you trying to.
Małą przypominajką jest fakt, że Niemcy jako jedyni z nacji top 6 nie oddali jeszcze oficjalnego skoku poza 250 metr. Obecnie rekordzistą Niemiec jest Markus Eisenbichler, który skoczył tutaj aż 248 metrów. Czy w następnym sezonie nie będzie już jednonarodowej dominacji jak w tym roku z Austrią? Szczerze mówiąc to nie wiem, czeka nas sezon Igrzysk Olimpijskich, więc te wszystkie ruchy i kadry zaczną się skupiać głównie na tej imprezie. Może być różnie, ale chciałbym, aby wjechała nam taka mocna różnorodność i sezon bez dominatora, ewentualnie ubłagana przeze mnie od lat walka Kobayashi versus Granerud. Bardzo wiele bym dał, żeby to w końcu zobaczyć. Jak myślisz, czy Nika Prevc byłaby w stanie zdobyć punkty w konkursie Pucharu Świata Mężczyzn? W jakimś słabo obsadzonym to tak, ale na ten moment Nika Prevc to w prime czwarta dziesiątka Pucharu Świata Mężczyzn. Jak myślisz, czy jakaś reprezentacja, która niegdyś w skokach odgrywała epizodyczną rolę, może kompletnie upaść i zniknąć z radaru skoków? Obstawiam, że będą to Turcy, ewentualnie całkowicie Rumuni już się wycofają z Pucharu Świata. Nie zdziwię się, jak po Władimirze Zografskim z Bułgarii nie zostanie nic na mapie skoków, a szkoda. Ale powiem wam jeszcze jedno, z takiej nacji, która kiedyś nie odgrywała takiej epizodycznej roli, a była wręcz praktycznie promotorem na cały świat skoków narciarskich, czyli Finlandia. Myślę, że za niedługo może się tak stać właśnie z nimi. Co chwilę słyszy się, że mają ucinane dotacje. Patrząc na to, że drugie już pokolenie po Stahonen nie osiągnęło żadnego sukcesu, oznacza to, że ceniona kiedyś i wielka na przełomie wieków nacja zniknie z mapy skoków narciarskich. Bardzo bym tego nie chciał, bardzo bym chciał poczytać o jakimś kolejnym alkoholowym ekscesie kolejnego wielkiego talentu z Finlandii, zrobić o tym odcinek, ale jak na razie się na to nie zapowiada, szkoda.
I want you to jump.
Jump.
Skocznia do lotów narciarskich w Planicy to dzisiejsza letalnica. Obiekt ten istnieje od lat 30. XX wieku, a od 1968 roku skocznia jest konkurencyjna względem innych mamutów i przez wielu uznawana jest za największą skocznię świata. Rekordzistą obiektu jest Ryoyu Kobayashi, który podczas zimy 2018-2019 pobił o pół metra rekord Kamila Stocha, skacząc tu aż 252 metry. Trochę prywaty teraz na koniec. Dziękuję Wam za 3 sezony tego segmentu. Opowiadanie Wam non-stop, rok w rok o tych samych skoczniach jest moim zdaniem bez sensu, dlatego też postanowiłem, że tym odcinkiem żegnamy się z segmentem Sylwetka skoczni. Jeżeli macie jakieś swoje pomysły, co powinno się znaleźć w tym miejscu, piszcie w komentarzach.
Jump. Up in the air.
Daniel Czofenik nad Janem Herlem ma 114 punktów przewagi i 2 konkursy indywidualne do końca. Może zdarzyć się totalnie wszystko, choć i tak sądzę, że Daniel Kulę ma już praktycznie pewną. 15. Wąsek może jeszcze wjechać na 12. miejsce w generalce.
I want you to jump.
Skocznie przetestowało 30 skoczków, 26 Słoweńców, 3 Austriaków i 1 Włoch. Warte do odnotowania są loty Nejca Toporisia na 214, Patryka Witeza na 218, Jaki Drinowca na 217, Ernesta Prislicia na 226, Petera Reisingera na 234 i Luisa Obersteinera na 224 metry. Wszystkie odległości poza tą Prislicia są rekordami życiowymi skoczków. Do walki o najwyższe cele miało stanąć aż 65 zawodników. Na liście znalazł się wreszcie Hektor Kapustik, więc jest szansa na poprawienie leciwego już rekordu Słowacji należącego do Martina Mesika. U nas zmiana w miejsce Maćka Kota melduje się Piotrek Żyła. W pierwszym oficjalnym treningu triumfował Domen Prevc przed Laniszkiem i Kobayashim. Na 10. miejscu znalazł się Paweł Wąsek. W drugim wygrał Wellinger przed Domenem Prevcem i Ryoyu Kobayashim. Szóste miejsce zajął Aleksander Zniszczoł. W kwalifikacjach doszło do rzeczy niezwykłej. Otóż polscy skoczkowie w postaci Kamila Stocha i Piotra Żyły postanowili sobie przypomnieć, jak to się skacze i wraz z Niemcami i Domenem Prevcem zajęli czołowe miejsca. Wygrał Wellinger przed Paszkę Eisenbichlerem, Żyła piąty, Stoch szósty. Czwartek też w historii Słowacji mógł zapisać sobie Hektor Kapustik. W pierwszym treningu pobił rekord Martina Mesika, od teraz to 202 metry.
Up in the air.
Przyszedł piątek i tak sobie z rana pomyślałem, skoki polskie, nasze kochane Boże, nie spieprzcie mi dnia, a oni spoko Rudek, będzie git, rozumiesz? I wywalili mi Thurnbichlera na zbity pysk. Nie żeby co, ja go też już w ferworze złości chciałem wywalać, ale zdałem sobie sprawę, że mamy do czynienia z fachowcem, który może w realiach naszego pięknego pierdolnika już się nigdy nie powtórzyć. W jego miejsce przyjdzie Maciej Maciusiak i szczerze mówiąc można już dziś położyć krzyżyk na tej dyscyplinie oficjalnie. Nie wierzę, że Maciej Maciusiak da radę cokolwiek zrobić i wskrzesić trupa zwanego Polskie Skoki Narciarskie. Dawid Kubacki może się cieszy, ale on za 2 lata zakończy karierę, a Tomasz Thurnbichler może być kimś, kto doprowadzi jakąś z nacji top 6 do wielkich sukcesów. Gratulacje panowie. Nie zmieniajcie się, zniszczyliście polskie skoki narciarskie. Jeżeli Wąsek zaliczy regres, będziecie mieli krew na rękach.
I want you to
Serię próbną przed zawodami wygrał Domen Prevc przed Ryoyu Kobayashim i Stefanem Kraftem, czwarty był w niej Aleksander Zniszczoł. Gdy przyszła pora na skakanie już na serio, z 14 belki zawody otworzył Rok Masle skokiem na 203,5 metra. Tyle samo skoczył Kuba Wolny. W ogóle każdy Polak skoczył powyżej 200 metrów i awansował do drugiej rundy. Ostatnim z awansem był Vlad Zografski, który nie skoczył poza konstrukcyjny, jednak wszystkie przeliczniki sprzysięgły mu się na korzyść. Pierwszy taki warty do odnotowania skok to 216,5 metra Eisenbichlera. Następnie na loty wywołujące efekt wow musieliśmy czekać aż do próby dziadka Fettnera. Im mocniejsze nazwiska, tym na więcej mogliśmy liczyć. I jak już Kraft sieknął 234, a Lanišek 242, to wiadomo było, że ten skok Słoweńca może być najdłuższym lotem weekendu. 234,5 strzelili Czofenik i Prevc, 232 Kobayashi i 220 już niestety odpuszczający walkę o kulę Jan Herl. W drugiej rundzie Vlad Zografski przygrzmocił 212 metrów, a w jego ślady postanowił pójść Stoch i Żyła. Tak samo Alto, Nakamura i Zajc, który już bez walki oddaje małą kulę za loty Domenowi. W drugiej rundzie świetnie też skoczył Wąsek, a Markus Eisenbichler nie dał rady powtórzyć swojej tak dalekiej drugiej próby. W czołówce najbardziej naciągane w historii tej dyscypliny 5 razy 20 otrzymał Daniel Czofenik, pieczętując sobie kulę. A nagrodę za loty otrzymuje Domen Prevc, który ostatecznie wyprzedził Anže Laniška. Trzeci był Ryoyu Kobayashi, najwyżej z Polaków, 11 Wąsek.
Up in the air.
W sobotę do rozegrania był konkurs drużynowy. Na początek jednak jeszcze seria próbna. Tom zgarnął Domen Prevc przed Anže Laniškiem i Andreasem Wellingerem. Czwórka Zniszczoł, Stoch, Żyła, Wąsek znalazła się w czołówce, przez co w serii próbnej drużynowo zajęliśmy trzecie miejsce. W samych zawodach mieliśmy naprawdę super dzień. Od samego początku walczyliśmy o najwyższe cele. Głównym z nich było trzecie miejsce na pudle, które przegraliśmy ze Słoweńcami dosyć małą jak na mamuta stratą, bo niecałe 27 punktów do nich straciliśmy. Świetnie skakał Piotrek Żyła, przyzwoicie Zniszczoł i Stoch, a swoją ukrytą miłość do skoczni do lotów narciarskich chyba odkrywa Wąsek. Dwa porządne skoki powyżej 215 metra i 13 nota zawodów. Te wygrała ekipa Austrii przed Niemcami i wspomnianymi wcześniej Słoweńcami. Indywidualnie nieoficjalnie najlepszy był Domen Prevc przed Wellingerem i Laniškiem, a Piotr Żyła był ósmy.
I want you to jump.
Niedziela i top 30 tego sezonu stanęło może nie do walki, a bardziej do przyjemności oddania dwóch ostatnich skoków na tym pięknym obiekcie. Najpierw jednak seria próbna, na której Słoweńcy zrobili sobie mistrzostwa kraju. Czofenik czwarty, dziewiąty Wąsek. Konkurs mocno otworzył Alto skokiem na 215,5 metra. Im dalej w rywalizacji, tym skoczkowie co rusz przekraczali 200 metr, poza Kevinem Bicknerem i standardowo już Kilianem Pajerem. Reszta panów oddała skoki za konstrukcyjne, wśród nich byli Polacy, Wolny i Kubacki niestety słabiej, Stoch dużo lepiej, zaś Wąsek, a przede wszystkim Olek Zniszczoł oddali bardzo dobre skoki. Żeby walczyć o najwyższe cele, trzeba było skakać poza 230 metr. Co zrobił właśnie ostatni ze wspomnianych, który na półmetku był siódmy. Prowadził Lanišek, którego skok mógł zwiastować coś wielkiego. 2,5 metra przed granicą 250 metra. 2,5 metra przewagi nad Domenem Prevcem. Trzeci Ryoyu skoczył już zaledwie 236 metrów. Choć i tak jak na realia Pertile skoków to jest masywna odległość. W przerwie zawodów pożegnaliśmy Michaela Hayböcka. Bickner i Pajer nie dali rady przekroczyć dwusetki, reszta już a i owszem. Poprawili się Kubacki, wolny super skok oddał Kamil Stoch, jego odległość powtórzył Paweł Wąsek. W czołówce najbardziej w oczy rzuca się 242,5 metra Jana Herla i 238 metrów Olka Zniszczoła. Jednak końcówka zawodów i dwa ostatnie skoki stworzyły nam kino. Jak już pękło pierwsze 250 w czasach Pertile skoków, to od razu z fisowskim rekordem świata. Domen Prevc poprawił o metr odległość Krafta z 2017 roku i znowu wrył w historię letarnicy najdłuższy skok oddany w zawodach pod egidą FIS. Laniszkowi oczywiście obniżono rozbieg, jednak 241,5 metra dało mu zwycięstwo.
You to jump like you trying to get stuck in the air. If you feeling so lit and don't care. Shorty beating her face in the mirror, up in the air.
Fisowski rekord świata jest tak naprawdę posypaniem cukrem, pudrem babeczki z gówna. Ta kampania to pasmo totalnej żenady i dobrze, że zdechła. Z sentymentem nadal siedzę i wspominam 2020 na 21 jako póki co najlepszy sezon lat 20. XXI wieku. Wywalenie Thurnbichlera to wielbłąd, ale wam się oczy otworzą, jak kiedy mi się zamkną. Nie zdziwię się, kiedy chłop zaczepi się w jakichś Niemczech czy Austrii i nastruga kolejne wielkie gwiazdy, a nam zostanie plucie sobie w brodę, bo blond baletnicy przeszkadza rąbek u spódnicy, a bardziej metody szkoleniowe, które w Cortinie mogły mu dać powtórkę z Pekinu. No cóż, Polak mądry po szkodzie. Liczby do zapamiętania po tym weekendzie i po tym sezonie to 8343, czyli liczba punktów Austriaków zdobytych w Pucharze Narodów. 2062, czyli liczba punktów zdobytych przez Polaków w Pucharze Narodów. 1805, czyli liczba punktów, które dały Danielowi Tschofenigowi kryształową kulę. 1617,7, czyli nota Domena Prevca, która dała mu wygraną w Planica 7. 485, czyli ilość punktów, które dały Domenowi Prevcowi małą kryształową kulę za loty narciarskie.
I want you to jump, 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 jump.
Skok sezonu to 254,5 metra Domena Prevca. Zawodnik sezonu to Daniel Tschofenig, zaskoczenie sezonu to Domen Prevc, rozczarowanie sezonu to Norwegowie. Powinni być zawieszeni dożywotnio. Cała piątka, która była powołana na Trondheim na mistrzostwa.
You trying to get stuck in the air.
Jeżeli chodzi o punkt HS, moi drodzy, to my słyszymy się dopiero podczas realiów letniego Grand Prix. Nie wiem, kiedy wyjdzie ta planica, mam nadzieję, że wyjdzie jak najszybciej, ale coś mnie zaczyna łapać, coś mnie zaczyna tak mocno drapać gardło, że nie wiem, czy będę w stanie to zmontować na czas. Poza tym coś się z kompem dzieje, nie wiem. Wiecie co, jak ktoś ma pecha, to ma pecha. Jak ktoś ma pecha, to tak naprawdę może fortepianem oberwać z 9. piętra, idąc normalnie ulicą. I jak na razie wychodzi na to, że tą osobą jestem ja. Także mam nadzieję, że oglądacie to gdzieś w okolicach 15 kwietnia, jeżeli nie, to naprawdę bardzo was przepraszam, ale coś mnie bierze, do tego jeszcze ten komputer cholerny. Dzięki serdeczne za oglądanie. Był to ostatni odcinek 8. już sezonu Punktu HS. Cholera, jestem z wami 8 sezonów. Ech.
Zastanawiam się, czy będzie w ogóle dziewiąty. Ale jeżeli ta seria wam się podoba, dajcie łapkę w górę, zostawcie nam suba. W opisie znajdziecie link, gdzie znajdziecie wszystkie nasze linki. I te moje prywatne, i te nasze podnartowe. Poczujcie z nami moc wiatru pod narty i podziwiajcie piękno lotu. Ja w czasie od dodania tego HS-u do letniego Grand Prix postaram się zrobić jeszcze przynajmniej jeden jakiś film. Zobaczę, może uda mi się zrobić nawet dwa. Jak ogarnę kompa, to może i nawet trzy. Mówił do was Rudek, miłej wiosny i wesołych świąt, jeżeli oglądacie to jeszcze przed świętami wielkanocnymi. Na razie, cześć.
Like you trying to get stuck in it. Gotta get it. In the air.